Cześć, jestem Artur. Zapraszam na kanał Cudeńka dla Domu, w którym będziemy Wam pokazywać takie piękne rzeczy, jak na przykład tutaj. Pokażę synko do kamerki ładnie. To są takie różności, które będzie można zakupić na naszym kanale, ale o tym może opowiem troszeczkę później. Najpierw chciałem Wam pokazać ładny zestawik kobaltowy. Oczywiście cały zestaw będzie do kupienia. Jak widać, jest to echt kobalt, czyli prawdziwy kobalt firmy Reichenbach niemieckiej, 24-karatowym złotem. Wszystko z tego zestawu, które widać. No, pokażemy na przykład jeszcze tutaj tą oto filiżaneczkę, malusieńką filiżankę, talerzyk. No, zestaw jest w stanie idealnym, wręcz nieużywanym. <laughs> Okej, dobra. I tu jeszcze może to jest naprawdę piękny.
Ze złoconymi różyczkami.
No, dokładnie, nie?
Pokaż jeszcze różyczki.
Pozłacany. Mega piękny.
Mhm.
No, dobrze. Tak to wygląda. Pokaż, Justynko, że tak zbliżej. Ja Wam za chwileczkę pokażę coś jeszcze. Okej. Dobra, tu mam jeszcze takie piękne murano. Lata 60., 70. No, bardzo ciężkie. Naprawdę piękne.
Kolor róż, no nie? To chyba róż będzie.
Tak, to jest właśnie róż.
Mhm.
Taki, naprawdę mega. Jest bardzo duży, mam prawie chyba 30 cm szerokości.
A może byś zmierzył to jak...
Mniej więcej tyle. Nawet zmierzyć. No proszę, dokładnie 30 cm. Średnica i dyszka, wysokość.
A wielkość?
Jest naprawdę mega piękne, mega ciężkie, nie? Mamy także, może tutaj z tej strony, bo stolik się nam kurczy. Okej, dobra. Piękną bombonierę, też niemiecką.
Czekaj, pokażemy tutaj sygnaturkę.
Tak, dokładnie. Sygnaturka naprawdę w stan idealny, nawet jakby była nieużywana. <clears throat> Też, no, piękna.
Bardzo ładna, z kwiatuszkami kolorowymi, ze złotym zdobieniem.
<clears throat> Tak, dokładnie.
A zmierzysz jeszcze, jaka jest wysoka i głębokość?
Oczywiście. No, mniej więcej taka. Dajmy na to około 20 cm. <clears throat> Wysokość też mniej więcej 11 cm.
Mhm.
Mhm. Okej.
Piękna, na pewno się nada na stół.
Dobra, teraz zaprezentujemy piękną taką anforkę. Bardzo duża. Też, no, mogę powiedzieć, jest w stanie idealnym. Jak widać, wysoka 20 cm, mniej więcej 16 szerokości. Jest firmy Reichenbach. Również kobalt, kobaltowa i też pokryta złotem.
Mhm.
Naprawdę, no, jest po prostu piękne cacuszko, nie?
Bardzo piękne zdobienie. Tak by tutaj różyczka wychodziła z tego. Bardzo ładna. I takie ma tutaj przebarwienia takich prążków niebieskich, prawda?
Tak.
Mhm.
Naprawdę mega, mega cacko.
Mhm.
<laughs> Dobra, odłożymy na boczek i pokażę Wam fajny dzbaneczek. Dzbaneczek Rosenthal. Sam dzbanek, nie mamy kompletu. Udało nam się coś takiego.
Sam dzbanuszek
No, sam dzbanuszek, że tak powiem, wyhaczyć. <laughs> No.
z takimi kwiatami wiśni, szaro-różowa,
Tak. Mhm. Dokładnie, nie? I sygnaturkę też widać. W stanie bardzo dobrym.
Rosenthal.
Tutaj postawię, może Justynko pokazać.
A może jeszcze zmierzysz, jaka ona jest wysoka?
Dobra, spoczko.
Mhm.
Mniej więcej cyk, jak tam widać. Ok. <clears throat> Dobra. O, teraz przedstawimy piękny trio Rosenthala. Tak jest. Proszę bardzo. No jest mega. Jest też stan idealny.
Mhm. Z kwiatuszkami, z złotymi.
Z kwiatuszkami złotymi. No tak jak widać, naprawdę mega piękne. Okej. Dobrze, lecimy następne. Mamy tutaj karaweczkę. Bardzo piękną, kryształową karawkę. <laughs> Stan jak zwykle, muszę powiedzieć, idealny. <laughs> Naprawdę mega piękna karawka. Bardzo duża. Bodajże 0,75 ml pojemności. Jak widać, 21 cm <clears throat> wysokości. No, naprawdę piękna karawka.
Kryształowa.
Kryształowa.
Z takimi ładnymi zdobieniami. I góra też jest bardzo ładna, z takim kwiatuszkiem. Mhm.
Dobra, ok. No, karaweczkę na razie na boczek. Mamy również taki piękny dzbanek. Też pokryty.
Musisz troszkę przekręcić go, bo...
Ok.
O, tak.
Też troszkę złotem.
Mhm. Weź.
Troszkę złotem, w sensie też firmy Reichenbach. Kobaltowy. No, powiem szczerze, jak widać, kolejne cacko. <laughs>
Ma u góry taką falbamneczkę ze złotymi rancikami.
Też mniej więcej 15 cm wysokości.
Mhm.
Ładnie tam pokaż. Jak to tam ten.
Zaraz zobaczycie kolejne cudeńka.
Dobra, idę tu, musisz do mnie podejść, bo stół się zapewnił. Są takie maluśkie cudeńka, które na pewno każdemu się mogą przydać w domu. Jest otwierane. Zwłaszcza to jajo, po prostu puzdereczko, no z kwiatkiem w środku, bardzo piękne.
Puzdereczko.
No naprawdę, stan super, mega ładny. To też jest takie małe otwierane.
Czekaj, a to jest pudełeczko
Okej, nie wiem, <laughs> może na jakieś tabletki czy coś tam, ale ogólnie naprawdę <clears throat> no bardzo, bardzo.
na skarby, na biżuterię może być. Bardzo ładne. Z różyczkami kolorowymi. Listeczki są bardzo ładne.
No dobrze, zapraszamy do oględzin, <laughs> do obejrzenia ładnego łabędzia. Łabędź jest z, Pani Justyno,
Ceramiki.
ceramiczny, bardzo piękny, <clears throat> naprawdę niespotykany. Ogólnie jest to coś takiego, które można włożyć sobie doniczkę i służy jako <clears throat> podstawka do kwiata, czy po prostu dekoracja doniczki i tak dalej. Coś takiego zauważyliśmy. Jest w stanie, powiem szczerze, no pięknym, ale niestety w środku, tak jak tutaj widać, no niestety jest taki mały odprysk. No, nie widać tego zbyt bardzo, ale mimo wszystko no, jest to prawdziwe cudeńko, nie? <clears throat> Tak.
Tak, jest koloru puder róż.
Puder róż. Tak.
Tak. Jest bardzo ładny.
Łabądek.
Jest jak perłowym takim czymś pokryty, bardzo się błyszczy.
Łabądek długi na 36 cm, wysoki na około 24, szeroki na około 22. <clears throat>
Bardzo ładny. Na kwiatka albo na jakąś dekorację.
Tak. Dokładnie, nie?
Bardzo ładny.
Naprawdę piękna rzecz. Dobrze, panu Łabędkowi na razie podziękujemy. Zaprezentujemy teraz piękne duo Bawaria. Podejrzewam, że było to też trio, ale niestety nam udało się zdobyć tylko to. Jest duo.
Dua.
<laughs> Znaczy tak, jest takim pięknym kwiatkiem. Raczej nie ręcznie malowanym, ale tak, no dokładnie, nie?
Z rąbami złotymi, nie? Takie rąby jakby były.
Bardzo ładne. Nie ma jakichś zadrapań, nic.
A z czego on jest?
Bawaria. Coś na M. <laughs> Nie znam tak wszystkich dokładnie. Nie jesteśmy jakimiś wielkimi znawcami, ale naprawdę <clears throat> jest piękne.
Winterling.
Jeśli komuś, jeśli po prostu, no podejrzewam, że czeka na swojego tutaj, na swojego właściciela.
Ze złotym zdobieniem, bardzo ładny. Na kawkę, herbatkę.
Tak jest. Albo po prostu do witrynki, żeby sobie stało i ładnie służyło jak dla gości, żeby sobie mogli popatrzeć, ale piękne było.
Tak. Dla gości. Tak.
<laughs> Dokładnie, nie?
Albo na prezent, no.
No, dobrze. Tak więc dziękujemy. Zapraszamy teraz na ładny
Mlecznik.
mlecznik. Dokładnie. <laughs> Ładny mlecznik z jakimś pięknym zdobieniem. Stan bardzo dobry. Z drugiej strony też są kwiatki.
Różne, przeróżne kwiatuszki.
Tak, na łóżku jest ładne też takie złocenie, aczkolwiek to nie jest złocone, nie?
Nie ma żadnych wad. Jest bardzo w dobrym stanie.
Dokładnie. No, nie wiem, czy znów dobrze pokażę. Winterling?
Tak jest.
Tak jest. Konkret. No, a jak to mówię, stan igła.
Bardzo ładne. Z różnymi kwiatuszkami, śliczne.
Okej. No to teraz zaprezentujemy coś z Polski. Też udało się coś fajnego zdobyć. Aj, nie chcę tak szurać. Jest to nasza chodzież polska. A, jest z kwiatkiem nawet w środku. Może rozłożymy, żeby było to pięknie widać. Na dużym będzie widać ładniej, lepiej. Nie wiem, czy chyba dobrze teraz pokazuję.
No, tak, teraz dobrze.
Tak, jest to nasza chodzież.
Mhm.
Nie mogliśmy przejść zwyczajnie obojętnie koło tego, ponieważ jest po prostu mega śliczne. Dlatego jest tu dzisiaj z nami <clears throat> i możemy Wam to ładnie przedstawić.
Jest w bardzo dobrym stanie, z kwiatuszkami.
Naprawdę, tak, stan po prostu igłu.
A ranty ma marmurek. Marmurek taki róż, tak?
Tak, no. <clears throat> Tak, tak.
Różowany. I w środku ma taki perełkowy, nie wiem, czy dobrze będzie Wam widać. O, kolorowy, ładny. No i ma tylko tutaj jakiś taki uszczerbek, ale nie wiemy, czy to było już takie po prostu, czy to było
No, wyłączyj to. No, kolejne piękne dwie rzeczy. Dwie takie same, bardzo ładne bulionetki.
bulionetki.
Bulionetki po prostu. Bulionetki z Bawarii. Też po prostu w stanie po prostu pięknym. <laughs> Tak.
Mhm.
Bardzo ładne. Można sobie na przykład barszczu napić. <laughs> No, aczkolwiek
Czegoś dobrego zjeść z kwiatuszkami różowymi.
czegoś dobrego. Czy po prostu do witryny. Bardzo piękna rzecz. Naprawdę piękne.
Do jakiejś zupki, przekąski, no coś można fajnego zrobić, coś chińskiego.
Dobra, to dziękujemy bulionetkom. Dobrze, za chwileczkę pokażę coś nowego. Piękne talerzyki. Weihnachten 1973 tutaj mamy. W kotki.
Tak, to jest właśnie chyba Berlin. Tu są talerzyki ścienne. Tu mam jeszcze jeden taki talerzyk. Akurat dwa takie same mamy. Mamy też jeszcze więcej tych talerzyków różnych. Nie wiem, wyszło ich chyba 30 w jednej kolekcji tych talerzy. W każdym razie akurat na stole mamy dwa. Z tyłu tak wyglądają. Talerzyk drugi wygląda tak samo. Możesz to przybliżyć troszkę, Justynko.
To jest do powieszenia albo...
No dokładnie. Berlin. Są do powieszenia.
Tak z tyłu, tak z przodu wyglądają.
Tak, są do powieszenia na ścianę, tylko po prostu nie mamy tutaj tych drucików, czy jak to tam w ogóle. <clears throat> No.
Bardzo w dobrym stanie.
Tak jest. Bardzo piękne. Naprawdę śliczne. Dobra. Okej, może coś teraz ze szkiełka. Mamy tutaj piękne, kryształową, piękną bombonierkę. Nie wiem, jak to nazwać. Małą miseczkę.
Miseczkę.
Na takich nóżkach. Naprawdę piękna rzecz. Sporo waży, powiem, że tak szczerze.
A zobacz, jaka jest wysoka. Zmierz też.
<clears throat> Dobra. Szeroka 15. Dobra, wysoka 8. Nie jest zbyt duża. To jak moja ręka widać, że trochę ten...
Bardzo ładne zdobienia, kwiatuszki na dole.
<clears throat> Tak.
Z nóżkami. Bardzo ładna.
Bardzo ładna. Mhm. Dobra. Następną piękną rzecz, którą chcielibyśmy Wam zaprezentować, to jest taka oto mała lampka <laughs> naftowa. Na naftę. Tak. Widać, że chyba raczej nie była używana ta lampeczka. No jak zobaczyliśmy, po prostu musieliśmy też ją kupić.
Pokrętełko działa, góra, dół.
Tak, jakieś pokrętełko jest, że można to wyciągnąć w ogóle i tak dalej.
O, ty. Tak.
No, fajne. Taki mały uchwycik jest w ogóle.
Wlać tylko nafty, odkręca się ją, jest szklana.
Tak. Nawet nie zapaliliśmy, po prostu <laughs> nie chcieliśmy patrzeć, ale no jest po prostu piękna i malusieńka, piękna, coś dla osób, które lubią takie piękne rzeczy.
No, w bardzo dobrym stanie. Tak. Kochani, bardzo ładna.
Dobra, teraz jedziemy kolejną piękną rzecz, trio Wallendorfa, bardzo stare, dla kolekcjonerów, w stanie naprawdę bardzo dobrym. Tak, ściągniemy, pokażemy może, o, jak ten talerzyk wygląda.
Ona jest koloru brązowego i jest...
Tak. Mhm.
Każdy obrazeczek jest innym zwierzątkiem.
Ach, tak, tak, oczywiście, mówię o tych małych obrazkach, no.
Tak, tak, no bardzo ładne są.
Dokładnie. Mhm. Tak, pokażemy może z tyłu tutaj. Proszę bardzo, Wallendorf. Tak, mniej więcej z czego się dowiedzieliśmy, że datowanie tego były jakieś lata 70. Mogłem się, jeżeli się pomyliłem, przepraszam, nie jesteśmy tutaj jakimiś, że mamy po prostu encyklopedię w głowie i tak dalej, ale można oczywiście, jeśli coś po prostu źle oceniliśmy, można to po prostu powiedzieć, napisać w komentarzach.
Można, tak, tak. Ale możecie nam doradzić, z którego to jest wieku.
Dokładnie z którego to oczywiście.
Coś nam podpowiedzieć.
W każdym razie to, co się dowiedzieliśmy, że to jest też takie jakby ze zbioru kolekcjonerskiego już można lata 70.
Tak.
No, w pięknym stanie, naprawdę, nie?
Jest w bardzo dobrym stanie, jest naprawdę
Super. Mhm.
bardzo ładny.
Dobra. Okej, to tutaj na boczek. Dobrze, to może coś tak innego, coś z drewienka. Mały kuferek. Mały, leciutki kuferek, który waży bardzo niewiele.
Na skarby.
Na jakieś małe, fajne skarby dokładnie.
<laughs> Hopla.
Cyk, otwieranko. W stanie naprawdę super. Podejrzewam, że jest bardzo stary. Ale jest bardzo leciutki, nie? Ale tu ma takie piękne zdobienie w ogóle.
Bardzo leciutki.
O, proszę bardzo.
Nie wiemy, z czego to jest to zdobienie. Nie mamy.
Box. A, to nie mam pojęcia.
To nie wiemy.
Może i nie jest zbyt stary, ale wygląda na stary po prostu. <laughs> W każdym razie bardzo ładny. Jest na takich małych zawiaskach.
W zawiasikach, tak. Mhm.
Cyk, otwieranko, zamykają.
Na małe skarby.
No małe skarby, jak ktoś tam lubi sobie coś tam gdzieś mniej więcej chomikować albo ten, nie?
Na coś. Tak.
Dobra. Dziękujemy. Przedstawimy teraz Państwu bardzo piękny talerz. Właściwie to talerzyk w truskawkę. Naprawdę mega fajny talerz z motywem truskawki.
Truskaweczka.
Rancik złocony.
Złotawy. Mhm.
Tak jest. Talerzyk jest duży, to nie jest ten mały talerzyk. 26 cm aż.
No, duży jest taki.
Odwrócę sobie do góry nogami i zobaczymy firmę
Winterlin.
Winterling, dokładnie. Przepraszamy, jeżeli po prostu czasami coś zaśnieży, widać, może światło, nie wiem, jest to nasz pierwszy filmik, tak więc
Może światło domu. O wyrozumiałość prosimy. <laughs>
dokładnie, ale naprawdę kolejne cacuszko, naprawdę w stanie po prostu igła, no dokładnie.
Idealnym, tak, idealnym. Żadnych nie ma przetarć ani nic, więc truskaweczka jak najbardziej.
Tak jest, dobra. Korzystając z okazji talerzyków, ten oto platerka, oto platerka, nie jest w sumie taka mała, jest duża.
Platerka.
Żadnej sygnaturki nie ma, Ale po prostu no, jest tak ładna, że no niestety musiała tutaj z nami się przyjechać, prawda?
Sygnaturki nie mamy. Tak.
Jest też prawie 30 cm ma, czy tam, no 23.
Też duże, no, ale ma bardzo ładne zdobienia.
Jest bardzo duża, ale ma piękne zdobienia.
Śliczne.
Nie jest wytarta, nigdzie nie widać żadnych zarysowań po prostu.
Mhm.
Podejrzewam, że stała gdzieś w jakimś biurku, na biurku, w jakiejś, nie wiem, witrynce i po prostu służyła jako dekorację, nie?
Z kwiatuszkami, bardzo ładna. Mhm.
Albo po prostu, no, tak to już bywa, nie?
Tak.
<clears throat> Dobra.
Okej, dobrze. Tutaj zaprezentujemy Wam ładne trio. Schumann Bawaria w stanie igła. Naprawdę cacucho. Bardzo proszę, sygnaturki. Oj, jeśli troszeczkę gdzieś nie gdzieś.
Bawaria. Mhm.
Tak, popalcowane jest to tylko i wyłącznie przez nas. No ale białych rękawiczek do tego nie mam.
<laughs>
No, jest bardzo piękne, leciutkie porcelanowe trio.
Takie nietypowe.
Dokładnie, nietypowe ranty takie po prostu.
Nietypowe. Z takimi kwiatuszkami, z bąbelkami. Nie ma jak to <laughs> nazwać.
Mm.
Bardzo ładne.
Dobra, dziękujemy. Odkładamy. Jest również komplet 6 talerzyków, bardzo ładnych. Stara porcelana niemiecka firmy Arzberg. Lata, trudno powiedzieć, może 50., może starzej, może starsze. Nie mam dokładnie zielonego pojęcia. Wszystkie talerzyki są takie same. Niektóre mają malusieńkie ryski, gdzieniegdzie pewnie od eksploatacji, że tak powiem, ale naprawdę są w mega fajnym stanie, nie są żadne uszczerbien, żadnych nie ma i tak dalej, nie?
Tak, gdzieś od przenoszenia.
No, może tu jeszcze tą sygnaturkę.
Mhm.
Dobra. Okej. Odkładamy. Może Justynko jeszcze tak pokazać talerzyk.
Bardzo ładne. Mhm. Bardzo ładne z niebieskimi rzeczami, z kwiatuszkami. A ile mają centymetrów te talerzyczki?
Dobra. Dokładnie, centymetrów. To są małe talerzyczki deserowe, dziewiętnastki.
Deserowe. Mhm.
Dobrze, zaprezentujemy Wam teraz fajny wazon. Bardzo super, piękny wazon. W stanie również idealnym. <laughs> Tak.
Ile ma centymetrów?
Kobaltowy wazonik to jest. Wysoki na 23 cm, no około 11 szerokości w tym wybrzuszeniu.
Z złotymi różyczkami.
Tak jest. Naprawdę jest śliczny, bo z tyłu nie ma nic, jest tylko z przodu. Piękna róża.
Nie ma żadnych zarysowań.
Tak. Jest to firma Royal. No pewnie większość z Was będzie wiedziała, że to naprawdę bardzo dobra firma.
Mhm.
Bynajmniej KPM, Bawaria, Echt Kobalt. Naprawdę mega piękne cacuszko.
Nie ma zarysowań ani wytar. Taki ładny.
Tak jest, na kwiatka.
Na kwiatuszki.
Tak więc panowie kupować wazon.
Tak.
<laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Dobra, dziękujemy wazonikowi. Tutaj przedstawimy Wam, nawet mamy z etykietką, że tak powiem, jak się na to mówi, z naklejeczką, z etykietką francuskie kieliszki. Tak to były francuskie Limark.
Tak, Francuz.
Limark czy... Zbliż tu Justyśko, tylko najwyżej, jak to może z bliska będzie. Nie są zbyt Duże, no 10 cm wysokości kieliszki.
Są czerwone.
5 takich, tak, naprawdę mega fajny taki kolor, że taka czerwień, no po prostu.
Czerwień taka aż taka ciemna czerwień. Mhm.
Aż krwiste trochę.
Bardzo ładne ze szkła.
Tak. Następne cudeńko, kolejne trio. Kobaltowe. Jest to ręcznie zdobione, ręcznie malowane. Tak. Firmy Schumann, tak, Justyno? Tak.
Tak. Schumann kobalt jest.
Schumann Echt Kobalt, firmy Schumann Echt Kobalt jest nawet na dole ręcznie malowane, nie?
Mhm. Ręcznie malowane.
Ręcznie malowane, naprawdę mega cacucho.
Mnie to jakoś przypomina dmuchawce.
No, może takie dmuchawce, nie?
Takie gdzieś, no, kwiatuszki, dmuchawce, śliczne.
Mhm. Piękne, tak. Dobra.
Ze złotym zdobieniem. Bardzo ładne. Bez zarysowań, nie? Takie.
Bez zarysowań, naprawdę.
Mhm.
Trochę popalcowane jest, ale to po prostu od naszych paluszków, tak więc no bywa, nie?
Od naszych paluszków.
Jakoś trzeba to też zaprezentować, i tyle.
Mm.
Następny talerzyk mamy tutaj. Talerzyk Rosenthala z 1915 roku. No, może talerzyk się komuś nie podobać, ale jest piękny ogólnie. To jest mały talerzyk, 22 cm. Tak. Niestety ten talerzyk, a jeszcze z tyłu Wam pokażę, on jest też właśnie, to jest talerzyk, który można powiesić na ścianie. A akurat ten drucik wygląda troszeczkę tutaj dziwnie, ale to nie widać, to miało służyć z tyłu jako do zawieszenia na ścianie. No nie, takie coś udało nam się zdobyć. No niestety talerzyk jest tutaj w jednym miejscu lekko podczas uszczerbiony podczas jak to?
Uszczerbany. Mhm.
Podczas drogi do domu. No niestety takie rzeczy się zdarzają, to są rzeczy delikatne i tak dalej, nie? Tak, więc talerzyk jest bardzo ładny z tej strony. Ma jakieś tam swoje zadrapania, ale jakby nie patrząc, talerzyk ma 110 lat prawie, nie? Tu go położę, pokaż go Justynko jeszcze ładnie. Dobra. Następną rzecz, którą chcielibyśmy Wam pokazać, to jest ta platerka. Paterka. Taka piękna paterka.
Mhm.
Tutaj mamy Walter Glass.
O.
Nawet jeszcze tutaj jest firmę, pewnie większość z Was zna. Bardzo ładna paterka. Bez zbędnych zarysowań.
No, ma takie tutaj zdobienia boczne.
Tak. Mhm. Ładne zdobienia, takie boczne. Mhm.
No, takie.
Tak. 34 cm długości, a 15 szerokości. Piękna platerka. Można sobie gdzieś do witryny, czy tam po prostu
Bardzo ładno.
Jak kto lubi, nie?
Tak.
Można wszystko sobie wybrać.
Albo postawić sobie coś na tym, tak.
Dokładnie, nie? Dobra, zamienimy platerkę teraz na dużą paterę. Bardzo ciężka, kryształowa, mega cacko. Bardzo ciężka, podejrzewam, że jakiś kilogram, jakiś dobry kilogram waży.
Bardzo ładne zdobienia ma.
Bardzo pięknie jest zdobiona.
Od spodu aż je czuć, takie.
30 cm szerokości, znaczy średnicy akurat, bo to jest okrągłe.
W środku ma kwiatuszka.
Jest płaska po prostu tutaj w środku. Płaściutka, tak, ale na zewnątrz jest po prostu takie wzorki, czuć to gołymi rękoma, ale naprawdę mega piękna jest, nie?
Na zewnątrz
No.
bardzo ładna. Zdobienia ma bardzo śliczne.
No. Dobra, ostatnia rzecz, którą chcieliśmy Wam pokazać, to są piękne perły. No, a oczywiście perły nie są prawdziwe. Firmy Adler też zdobyliśmy, udało nam się akurat kupić i po prostu
Dla naszych pięknych pań. Albo może jakiś pan się znajdzie dla jakiejś pani pięknej, kupi.
dokładnie. Bardzo ładne, aczkolwiek raczej prawdziwe nie są. Aż to takie.
Ale jakie one będą długie, jak odepniesz? Możesz zmierzyć.
W każdym razie mogę je zmierzyć tak, no 29, czyli jakieś 58 cm długości wynosi, nie?
Poza pięciu, poza pięciu.
Bo <clears throat> tak.
Poza pięciu. Bardzo ładne.
Cyk.
Zapraszamy.
Dobra, więc tak, drodzy widzowie, jeśli Wam podobało się wszystko, co Wam pokazaliśmy dzisiaj, prosimy, żebyście zostawili łapkę w górę, jakiś skromny komentarz po prostu, żeby to też jakoś tak fajnie było. Nie wiem, cokolwiek, może być to tylko emotka z jakimś uśmiechem, jakiś kciuk w komentarzach, jakieś pytania macie odnośnie tych rzeczy, też prosimy pytać w komentarzach. To jest nasz pierwszy film, dlatego na razie po prostu zostawiamy to jako, że po prostu będziemy odpowiadać na wasze komentarze, czy coś i tak dalej. Później po prostu w kolejnym filmiku będzie numer telefonu, będzie się można z nami kontaktować i tyle. Tak więc, jeśli się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i do zobaczenia wkrótce na live. O tym też poinformujemy Was. Jeżeli po prostu będziecie subskrybować kanał, dostaniecie od nas powiadomienie. Automatycznie YouTube wyśle, że odbędzie się live. To też będzie, ale jak na razie wstawiliśmy pierwszy filmik. Tak więc dziękujemy tym, którzy wytrwali do końca i do usłyszenia. Cześć!
Pa!